Zdjęcia detali to zawsze wyzwanie i często jako fotografowie ślubni zastanawiamy się, czy warto kupować dla dosłownie kilku zdjęć yy, obiektyw makro, który no, często kosztuje około dwóch do trzech tysięcy, a tak naprawdę użyjemy go parę razy w ciągu dnia ślubu, no i potem większość czasu ten obiektyw spędza w torbie. I znalazłem na to rozwiązanie, więc zapraszam do oglądania. Cześć, nazywam się Jacek Sierżyński, jestem fotografem ślubnym od ponad dwudziestu lat i zawsze tak naprawdę od kiedy fotografowałem jakieś różne detale, dodatki, zastanawiałem się, czy nie kupić tego obiektywu makro. I były momenty, że rzeczywiście taki obiektyw pojawił się u mnie w torbie fotograficznej, ale często było tak, że dźwigałem go i w sumie użyłem na dwóch, trzech zdjęciach, no i potem obiektyw lądował w torbie. Oczywiście można go wykorzystać do portretów i tak dalej, ale w większości tak używałem obiektywów dużo jaśniejszych, a ten obiektyw makro zostawał gdzieś tam właśnie w torbie fotograficznej. I znalazłem rozwiązanie, jest to takie obejście tego i dosyć niedrogie, bo możemy tak naprawdę każdy obiektyw przerobić właśnie na obiektyw makro i używa się do tego takich oto pierścieni pośrednich. Mam nadzieję, że tutaj uda mi się je pokazać. Używam firmy Meike. Można je znaleźć do większości systemów, yy, które obecnie są na rynku. Ja używam do systemu Canon. Są one jedne z droższych, bo tak do systemu Sony czy Nikona widziałem w granicach stu do stu dwudziestu złotych, no to do systemu Canona są w granicy dwustu do dwustu dwudziestu złotych, więc jest to taki troszkę większy wydatek, ale i tak dużo tańszy, bo jest to około dziesięć procent ceny obiektywu makro. I może pokażę na żywo, jak wygląda tutaj praca z tego typu pierścieniami. Można użyć oczywiście pierścienia jednego lub dwóch. Dzięki temu uzyskamy różne odległości ostrzenia i najlepiej zauważyłem, że sprawdza się to przy obiektywach tak do pięćdziesięciu milimetrów. Już te obiektywy tele już nie dają takiej możliwości tak bliskiego podejścia do obiektu, który fotografujemy, detalu, więc najlepiej sprawdza się pięćdziesiątka i też na przykład trzydziestka piątka. Te obiektywy wydaje mi się, że sprawdzają się najlepiej, pewnie i dwudziestka czwórka również, ale wolę ten kadr troszkę taki ciaśniejszy. Pokażę to na przykładzie.
Użyję tutaj dwóch lampek LEDowych, które można znaleźć tak naprawdę wszędzie. Każdy fotograf w torbie powinien mieć taki zestaw. Oczywiście można użyć lamp błyskowych. Ja akurat lubię widzieć, co fotografuję. Na pewno lampy błyskowe o tyle ułatwiają, że możemy użyć wtedy wysokich przysłon, bo minusem tych pierścieni pośrednich jest tak, że ta odległość jest bardzo bliska, więc głębia ostrości jest tak płytka jak kartka papieru, więc w tym przypadku potrzebujemy użyć przysłon cztery, cztery i pół, pięć, sześć nawet. Czym wyższa, tym lepsza, z tego powodu, że dzięki temu będzie łatwiej nam z tą ostrością trafić. Jedyne utrudnienie, jakie ja będę miał, ze względu na to, że chcę nagrać wizjer, nie będę mógł skorzystać z focus peaking. Niestety w Canonie jest tak, że przy yy, zgrywaniu tutaj materiału przez H D M I niestety nie widzę tego focus peakingu i nie widzę, które obiekty są ostre, więc muszę tak naprawdę robić to na oko, na wyświetlacz telefonu, którym yy, zgrywam. Więc uruchamiam lampki. Zaraz będzie można zobaczyć dokładnie, co widzi mój wizjer. Mam taki przygotowany tutaj zestawik, który mam nadzieję pokaże mniej więcej, jak wygląda tutaj mój wizjer. W tym przypadku będę ustawiał na, w trybie manualnym, więc to jest to, co widzimy normalnie. Ustawię może przysłonę taką, jakbym robił rzeczywiście wtedy tym obiektywem oryginalnie, więc tak. Możemy troszkę zmniejszyć ekspozycję. I tak mówię, ciężko mi tutaj będzie trafić z tą ostrością ze względu na to, że używam tutaj tylko i wyłącznie ekranu telefonu, który nie jest idealny do kadrowania. Możemy spróbować przełączyć tak naprawdę aparat w tryb autofocus i zobaczymy, jak blisko mi tu da radę pozwolić podejść, chociaż z tego co wiem nie będzie łatwo ze względu na to, że możemy sprawdzić szybko. Jest trafione, więc tak to zdjęcie wygląda w przypadku obiektywu trzydzieści, trzydzieści pięć milimetrów na oryginalnym tutaj ogniskowaniu. Więc założę teraz pierścienie, założę maksymalne, żeby było widać tutaj tak naprawdę, jak wygląda to maksymalna możliwość, na przykład z obiektywem właśnie trzydzieści pięć milimetrów. Więc tak wygląda ten zestawik. Akurat telefon jest po to, żeby zgrać materiał. Więc teraz spróbujemy. Tylko przełączam się. Oczywiście autofokus jest przenoszony, ale zauważyłem, że przy tak płytkiej głębi ostrości naprawdę jest ciężko tutaj i precyzyjnie trafić. Więc tak widać w tym momencie mój wizjer i zobaczcie. Przybliżenie jest niesamowite i oczywiście ciężko tutaj będzie mi trafić na, tak żeby pokazać brylant, ale dobra.
Spróbuję złapać z ciekawości na brzegi tutaj. Jeszcze spróbuję jedno z góry, bo też mi się podobało takie ujęcie ze względu na bokeh, który generują nam tutaj te fajne kolczyki, więc czasem, jak widać, tutaj mam bałagan minimalnie na moim biurku. No tu stabilizacja w korpusie na pewno się przydaje. Dobra. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o trzydziestkę piątkę. I dla przykładu mam też tutaj obiektyw pięćdziesiąt milimetrów, więc od razu też go założę, żeby pokazać, jakie efekty uzyskamy z nim i bez niego. Więc obiektyw trzydzieści pięć milimetrów dodaje nam tutaj te przy tych pierścieniach. Dobra. I zakładamy pięćdziesiątkę. Dobra. I zobaczmy tutaj przy pięćdziesiątce. pięćdziesiątka już nam nie pozwala aż tak yy, blisko podejść oczywiście do detalu, który fotografujemy, ale i tak udaje nam się tu zrobić naprawdę mega przybliżenie. Minusem jest to, że ja kadruję tutaj na telefonie i nie widzę tego focus peakingu, więc to jest dla mnie taką przeszkodą, która powoduje, że, że jest to bardziej skomplikowane niż by było w rzeczywistości. Jeszcze jedno też takie ujęcie z góry, żebyśmy mieli porównanie. A? I spróbuję teraz bez pierścieni, żeby pokazać różnicę, jaka jest tutaj w, w tej odległości ogniskowania rzeczywiście, bo wtedy przy porównaniu to naprawdę widać. Dobra, jeszcze jedna próba. Najpierw może z góry. Zobaczymy, no jak blisko nam tutaj po- pozwoli obiektyw zejść. I tu już mogę sobie spokojnie użyć tej głębi ostrości troszkę innej. Dobra. I tu będzie widać prawdopodobnie całe biurko. Tak jest.
To już by można było tak naprawdę użyć autofokusa, ale... No. Jeszcze jedno ujęcie z tej perspektywy. Tu może włączę jednak ostrość, będzie mi łatwiej wycyrklować. Mam taką nadzieję, że autofokus sobie poradzi. Sprawdzę ostrość, jest ostre. Dobra. Możemy też użyć oczywiście jednego pierścienia, nie musimy używać wszystkich. O, wyłączę na chwilę aparat. Niestety z tym obiektywem jest to utrudnione, więc na przykład, no tak mówię, trzydziestka piątka fajnie się sprawdza ze względu na to, że ona ma tutaj dosyć bliską możliwość ogniskowania, więc założę ten pierścień, on jest akurat na osiemnaście milimetrów. No. No i spróbujemy teraz. Ok. Tu mamy tryb manualny. Damy przysłonę pięć, niech będzie. No. Jedno też spróbujemy z góry z ciekawości. Tutaj akurat miałem na nieskończoność zoomowane, raczej wyostrzone. Więc tam jeszcze powtórzymy, jednak źle sobie popatrzyłem. Dobra. I tu jeszcze raz pokażemy z tej perspektywy. O tyle tu jest ciężko trafić ze względu na brak właśnie focus peaking. Możemy spróbować na ustawianiu ostrości automatycznym. Zobaczymy, jak się sprawdzi.
Że możemy na to ustawić. No, radzi sobie. Nie jest to jakieś super szybkie, ale jeszcze zobaczę z góry. Już tak, żeby mieć takie super porównanie. Niestety czasem no, trzeba pamiętać, że tutaj w pierścionkach jest dużo odbić, więc nie jest to takie e, proste. Stąd e, tak naprawdę, naprawdę fajnie można te detale sfotografować, jest to niesamowite. Pokażę też kilka przykładów e, tutaj z innych ślubów, gdzie akurat fotografowałem. Więc tak, no te lampki, akurat ja używam jakiejś film, firmy Manbili, nie wiem jak to dokładnie przeczytać, ale pokażę, jeśli kogoś by to interesowało. To tutaj pokażę, jak to wygląda. Ostrze, ostrze, dobra. Akurat tej firmy mam lampki. One po włączeniu można temperaturę zmieniać tam między dwa tysiące osiemset a sześć tysięcy pięćset, jeśli dobrze pamiętam. No to fajnie mieć lampki R G B, no wtedy jak kupowałem, to R G B dopiero się zaczynały pojawiać, ze względu na to, że możemy wtedy różne efekty świetlne zrobić. Czyli na przykład w tle możemy sobie ustawić jakiś kolor, a z przodu doświetlić yy, zwykłą temperaturą tam pięć tysięcy pięćset na przykład, yy, taką dzienną, i dzięki temu mamy efekt fajny i ciekawy. Jeśli chodzi o śluby, no to tutaj na przykład jest układanie obrączek właśnie w trakcie ślubu. Fajny blat był w kuchni, więc stwierdziłem, że go wykorzystam. Obrączki były takie bardzo, to złoto było takie ciepłe, takie mega, mega żółte, też kontrastem udało mi się fajnie to wyciągnąć. Tu jeszcze miałem lampkę starego typu na taką, jak widać, akumulator jeszcze taki, akumulator taki od Sony. Więc no, to jeszcze były te takie pierwsze, pierwsze lampki, no to już akurat chwilę temu fotografowałem. No i tutaj efekt końcowy, więc tutaj akurat była czterdziestka piątka jeden osiem, przysłona tam ustawiona właśnie około cztery, cztery i pół. I tutaj akurat pani młoda przechodziła i poprosiłem o pierścionek jeszcze zaręczynowy, bo stwierdziłem, że może fajnie będzie coś tutaj zakombinować, więc można się pobawić, czy ze spinkami pana młodego, czy tutaj z pierścionkami, jak macie fajne tło ciekawe, też można użyć. Każda powierzchnia jakaś błyszcząca, można ze sobą mieć kawałek folii, czy coś też naprawdę może się fajnie e, sprawdzić. No i tutaj efekt też końcowy.
Jak widać, tutaj użyłem jednego pierścienia, to chyba był pierścień dziesięć milimetrów akurat wtedy. I jak widać, no ta głębia jest naprawdę bardzo płytka. I tutaj akurat troszkę lepiej, bo miałem słoneczny dzień, e, więc przy na przykład jak jest fajnie użyć właśnie pełnego słońca. I tutaj e, Państwo młodzi mieli przygotowane fajne pudełko z takim mchem. Naprawdę i jeszcze fajnie się odbiło, bo pudełko było białe w środku, więc fajnie się odbiło od tego pudełka i doświetliło przód e, obrączek. Obrączki akurat były gładkie, więc naprawdę e, rewelacja. Więc super to, no efekt końcowy mi się bardzo podobał. Więc też tutaj akurat miałem jakiś taki moment, że używałem jednego pierścienia ze względu na to, że ta głębia ostrości jest wtedy troszkę, troszkę e, większa. Jeśli macie czas, można się pobawić, to wtedy polecam użyć właśnie obydwu pierścieni i dzięki temu ta, naprawdę będzie można zrobić takie ujęcie mega makro. Też y, chcę spró- przetestować, spróbować na sesji y, plenerowej, żeby pokazać taki klimat, taki bardzo, coś jak, nie wiem, czy ktoś z Was używał kiedyś takie pierścienie close focus, właśnie dzięki temu, że możemy zwykłymi obiektywami podejść jeszcze bliżej. I chciałem użyć też, żeby tak pokazać właśnie tą intymność na, na zdjęciach. Jeśli ktoś śledzi fotografów, to na przykład Adam Trzcionka pracuje właśnie z tego typu obiektywami. No on używa, z tego co wiem, aparatu Lumix, ze względu na to, że tam właśnie manualnie się bardzo dobrze ostrzy. No tutaj nie mogłem tego do końca pokazać ze względu na to, że kiedy mam podpięty rekorder, właśnie nagrywanie wizjera, to niestety wtedy ten focus peaking akurat w Canonie nie działa. Nie wiem, jak jest w innych aparatach, ale akurat tutaj jest niestety nieaktywny, więc było dla mnie to utrudnienie, gdzie normalnie bym bez problemu tą ostrość złapał. No i te pierścienie naprawdę, wydaje mi się, że to jest tania opcja i nie trzeba tutaj, też można w torbie je cały czas mieć i skorzystać z nich nie tylko właśnie podczas robienia detali, ale też jeśli mamy jakąś fajną sesję, fajnie światło zagra, super możemy wtedy pokazać, czy włosy yy, pani młodej, czy jakieś detale przy oku, czy coś, czy makijaż. Naprawdę fajnie się wtedy to sprawdzi, więc warto eksperymentować, próbować. Tak jak mówię, jest to super opcja dla osób, które po pierwsze nie chcą dźwigać dodatkowego obiektywu, no i też mieć obiektyw no, za właśnie za dwa trzy tysiące, który i tak naprawdę będzie w większości czasu spędzał w torbie fotograficznej. Mam nadzieję, że filmik przydatny. Dajcie znać, jak wy sobie radzicie z detalami, czy w ogóle y, macie jakieś podłoże, które ze sobą wozicie. Zawsze ja miałem moment, że woziłem w ogóle pleksy, taką czarną, ze względu na to, żeby właśnie fajne odbicie zrobić i nie musieć używać potem Photoshopa, tylko od razu przy, przy ujęciu. Czy używacie jakichś lampek, jak coś, to dajcie znać, jakie lampki. Też jestem ciekawy, bo też yy, lubię testować różne nowe rzeczy. Yy, jeszcze raz dzięki wielkie. Jeśli filmik uważasz za przydatny, to miło mi będzie, jeśli go polubisz. No a jeśli tego typu filmy Cię interesują, to oczywiście zapraszam do subskrybowania udanych kadrów. A tutaj można zobaczyć cały reportaż z dnia ślubu. Dzięki wielkie, pozdrawiam. Hej, cześć!